Wyobraź sobie chwilę, gdy nasze Słońce wysyła w kosmos kolosalną chmurę naładowanych cząstek. Gdy taki wielki C M E uderzy w Ziemię, na naszym niebie pojawiają się niesamowite zorze, ale systemy elektroniczne mogą zadrżeć. NASA opisuje podobny przypadek słowami: skrajna, ultrafioletowa migawka z obserwatorium S D O ukazuje półkulę Słońca podczas potężnej erupcji, której towarzyszył bardzo szybki koronalny wyrzut masy skierowany prosto ku Ziemi. Brzmi to jak scenariusz filmu katastroficznego, ale to rzeczywistość nauki. Nawet dziś, w maksimum jedenastoletniego cyklu aktywności słonecznej, nasza gwiazda potrafi wyrzucić w kosmos miliardy ton plazmy. Pytanie brzmi, co się wtedy dzieje z Ziemią i czy powinniśmy się bać? Czym jest burza geomagnetyczna i jak powstaje? Burza geomagnetyczna to gwałtowne zaburzenie ziemskiego pola magnetycznego. Specjaliści z N O A A tłumaczą to tak. Burza geomagnetyczna to gwałtowne zaburzenie magnetosfery Ziemi spowodowane efektywnym przepływem energii z wiatru słonecznego do otoczenia naszej planety. Najczęściej źródłem takiej burzy jest wyrzut masy C M E. Ogromna spiralna chmura zjonizowanej plazmy wraz z wbudowanym polem magnetycznym. C M E potrafią przenieść ze sobą miliardy ton plazmy i pędzą z prędkością od kilkuset do kilku tysięcy kilometrów na sekundę. Na przykład najszybsze skierowane ku Ziemi wyrzuty mogą dotrzeć tu w zaledwie od piętnastu do osiemnastu godzin, a wolniejsze w ciągu kilku dni. Mechanizm powstania C M E jest związany z nagłą przemianą linii pola magnetycznego na Słońcu, rekoneksją magnetyczną. NASA opisuje to jako przebudowę wstęg pola magnetycznego w dolnej koronie Słońca, co uwalnia ogromne ilości energii i wyrzuca masę w przestrzeń. Często zdarza się, że C M E towarzyszy rozbłysk słoneczny, wybuch na powierzchni Słońca, ale czasem wypływa samo. Pod koniec swojej wędrówki ku Ziemi pole magnetyczne C M E może splatać się z ziemskim polem geomagnetycznym, pozwalając na gwałtowny transfer energii do magnetosfery. Niezwykle silne C M E, szczególnie podczas słonecznego maksimum, znacząco kompresują magnetosferę. W efekcie ziemskie prądy plazmowe i jonosfera zostają pobudzone, a w całej magnetosferze następuje prawdziwa burza przebudowań oraz przepływów energii. Na schematycznym obrazie widać Słońce wyrzucające plazmę, a po prawej stronie kształtowanie się ziemskiej magnetosfery.
Jak wyjaśnia NOAA, podczas burzy geomagnetycznej prądy w jonosferze i opadające cząstki energetyczne ogrzewają górne warstwy atmosfery, zwiększając ich gęstość. To właśnie dzięki tym zjawiskom możemy obserwować spektakularne zorze polarne. NOAA wskazuje, że burze generują silne prądy strumieniowe, które nie tylko podświetlają niebo, ale też zakłócają systemy nawigacji satelitarnej G N S S oraz wywołują prądy geomagnetycznie indukowane G I C w sieci energetycznej i rurociągach. Skutki burzy geomagnetycznej. Podczas burzy geomagnetycznej uaktywnia się cały łańcuch zjawisk wpływających na technologię i infrastrukturę. Oto najważniejsze konsekwencje takich zjawisk według N O O A, N A S A i innych źródeł. Zakłócenia radiokomunikacji i G P S. Zmiany w magnetosferze i jonosferze deformują trajektorię fal radiowych. Prowadzi to do przerw w łączności radiowej oraz błędów w systemach nawigacyjnych G P S. Nawet telefony satelitarne i łączność lotnicza mogą być czasowo utracone w strefie działania burzy. Według space kropka com C M E mogą wywoływać częściowe blackouty radiowe, a jednocześnie generować żywe zorze polarne widoczne znacznie poza biegunami. Przepięcia w sieciach energetycznych. Gwałtowne zmiany pola magnetycznego indukują w Ziemi prądy geomagnetyczne G K I C w przewodach. Mogą one przeciążyć sieci przesyłowe i uszkodzić transformatory wysokiego napięcia. Tak było w marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy burza geomagnetyczna wyłączyła sieć energetyczną Quebecu. Sześć milionów osób zostało bez prądu na prawie dziewięć godzin. NASA ostrzega, że burze słoneczne mogą przeciążyć sieci i wystawić astronautom na niebezpieczne promieniowanie. W skrajnych scenariuszach silna burza mogłaby uszkodzić dziesiątki transformatorów na kontynentalną skalę, co, jak podkreśla raport amerykańskiego kongresu, mogłoby wywołać regionalne blackouty trwające miesiące. Opór aerodynamiczny i loty kosmiczne. Burza ogrzewa termosferę, warstwę około od stu do pięciuset kilometrów nad poziomem morza, co zwiększa gęstość powietrza na orbitach niskich. W efekcie satelity w L E O doświadczają większego oporu i zaczynają obniżać swoje orbity szybciej niż zwykle. W wyjątkowych przypadkach może to skrócić żywotność lub spowodować utratę tanich satelitów na niskich orbitach.
Dodatkowo wzmożona aktywność protonów i elektronów to promieniowanie, które jest zagrożeniem dla astronautów na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej czy planowanych misji księżycowych. Zorze polarne, efekt dla oka. Z jednej strony burze niosą zagrożenia, z drugiej dają najpiękniejsze zjawisko na niebie. Naładowane cząstki z C M E spadają na górną atmosferę nad biegunami, wzbudzając świecenie atomów azotu i tlenu. Efektem są zorze polarne, niezwykłe, tańczące światła na niebie. NOAA podkreśla, że podczas najsilniejszych burz zorze można zobaczyć znacznie dalej od biegunów niż zwykle. Historycznie w słynnej burzy Carringtona tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku zorze były widoczne nawet w tropikach, między innymi na Hawajach czy w Meksyku. Największe burze w historii. Prześledźmy kilka przykładów, by zrozumieć skalę i konsekwencje burz geomagnetycznych. tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć. Burza Carringtona. To najpotężniejsza zarejestrowana burza. Zjawisko opisał astronom Richard Carrington. Olbrzymi C M E dotarł do Ziemi w rekordowo krótkim czasie, osiemnaście godzin, wywołując tak silne zakłócenia, że wilgotne papiery nasączone chemikaliami zapaliły się w sieciach telegraficznych. Zorze polarne rozświetliły wtedy niebo niemal na całej planecie. Widziano je na Kubie, w Włoszech czy nawet Meksyku. Gdyby dziś powtórzył się podobny wyrzut masy, eksperci ostrzegają, że skutki byłyby katastrofalne. Burza mogłaby cofnąć nas w rozwoju o sto lat. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Podobne, choć słabsze burze zanotowano w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym i tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Zakłóciły one radiowe transmisje na całym świecie, ale na szczęście infrastruktura energetyczna była wtedy jeszcze na niższym poziomie narażenia niż dziś. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, Quebec. trzynastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku duży C M E spowodował blackout w prowincji Quebec. Sieć energetyczna zawiodła w ciągu kilku minut, wyłączając zasilanie aż sześć milionów ludzi na dziewięć godzin. W tym samym czasie zorze pojawiły się w Teksasie, ponad tysiąc kilometrów od bieguna północnego. Ta awaria pokazała, że nawet nowoczesne mocarstwo energetyczne jest podatne na kosmiczną pogodę.
dwa tysiące trzeci. Burza Halloween. Pod koniec października dwa tysiące trzeciego roku Ziemię nawiedził kolejny potężny zestaw C M E. Burza Halloween spowodowała między innymi uszkodzenie transformatorów energetycznych w południowej Afryce i lokalne awarie sieci w Szwecji. Był to trzykrotnie większy wyrzut masy niż w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, ale dzięki szczęśliwemu ułożeniu jego pola magnetycznego na szczęście nie doszło do masowej awarii. dwa tysiące dwudziesty czwarty. Burza G pięć Gannon. Na początku maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wystąpiła najsilniejsza burza od ponad dwudziestu lat. Choć nie spowodowała katastrofy, NASA oceniła ją jako najlepiej udokumentowaną burzę geomagnetyczną w historii. Rozprzestrzeniła zorze praktycznie na całej półkuli północnej, aż po środkowe szerokości geograficzne. Wywołała zaskakujące efekty od powierzchni Ziemi aż po przestrzeń kosmiczną. Dzięki pomiarom z DSCOVR i innych satelitów już dziś uczymy się na jej podstawie, jak lepiej chronić infrastrukturę. Widać więc, że moc dużych burz geomagnetycznych rozciąga się od telekomunikacji po sieci energetyczne i bezpieczeństwo kosmiczne. Każda kolejna duża burza to dla naukowców cenna lekcja. Szczególnie dziś, gdy zbliżamy się do szczytu dwudziestego piątego cyklu słonecznego, aktywność Słońca gwałtownie rośnie. Już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku było kilka silnych burz, między innymi dwie tuż po sobie w lipcu, a liczba plam i rozbłysków osiągnęła najwyższy poziom od ponad dwudziestu lat. Naukowcy podkreślają, że w nadchodzących latach maksimum przewiduje się w dwa tysiące dwudziestym piątym – dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, możemy obserwować jeszcze więcej C M E na naszej gwieździe. Monitorowanie i ostrzeganie przed burzami geomagnetycznymi. Na szczęście nie jesteśmy bezbronni. W ciągu ostatnich dekad uruchomiono zaawansowany system obserwacji Słońca i wczesnych ostrzeżeń. Instrumenty na satelitach, na przykład SOHO, Stereo, DSCOVR, A C, monitorują aktywność w czasie rzeczywistym. NASA i NOAA z centrum S W P C analizują obrazy koronografów i dane ze stacji Lagrange'a L jeden. Już sam start satelity DSCOVR w dwa tysiące piętnastym roku dał ogromne możliwości. Przekaźnik ten mierzy wiatr słoneczny z przodu Ziemi i dostarcza najwcześniejszych sygnałów nadchodzącej burzy. Podsumowując, burza geomagnetyczna to złożone, fascynujące zjawisko na styku astronomii i techniki.
Z jednej strony przyciąga uwagę pięknem zorzy polarnej i tajemnicą wszechświata. Z drugiej przypomina, jak wrażliwa stała się nasza cywilizacja na kaprysy Słońca. Każda erupcja na Słońcu i każdy C M E są uważnie śledzone przez naukowców. Korzystając z zaawansowanych satelitów i modeli komputerowych, staramy się przewidywać nadejście burzy i chronić infrastrukturę przed jej skutkami. Choć burze geomagnetyczne mogą wyrządzić poważne szkody, awarie sieci, zakłócenia G P S, zagrożenie dla satelitów i astronautów, obecnie posiadamy środki, by minimalizować ich wpływ. Najważniejsze, by być świadomym zagrożenia i utrzymywać gotowość, bo Słońce działa, a czasem może nas zaskoczyć.